Informacja dla wszystkich kierowców debili. Jesteśmy tu już 2 godziny. Co ty wąchasz tutaj? O, jaki ty duży jesteś.
Ale ich tutaj nie powinno być.
No.
Dzień dobry.
Cześć.
Ten piękny deszczowy poranek. Padało od 3:00 i pada do teraz. Są opcje, które pokazują, że będzie do 11, a są takie, które pokazują, że do 14. Ma być dzisiaj jeszcze słońce. Chociaż deszczowo też jest całkiem sympatycznie. Wstaliśmy chyba w pół do dziewiątej, ponieważ
No tak przybudzaliśmy się 7, 8, w pół do dziewiątej. No ale nie mogliśmy wyruszyć, no bo cały czas tak siąpi ten deszcz, więc postanowiliśmy, że na spokojnie zrobimy sobie śniadanie, kawkę, na którą już miałam ochotę od wczoraj.
I doleżymy.
I będziemy składać ekwipunek w namiocie, żeby nam nie zmógł.
No, a namiot będzie mokry. Mamy jakieś przemyślenie po nocy i po wczorajszym dniu. Marzenka by chciała coś nadmienić.
<laughs> Czyli będzie trochę dłużej tego szeleszczenia, jak kilka dni temu. Pewnie pamiętacie, jak wspominałam o mężczyźnie, który do nas podszedł i wspomniał, że od 30 lat on o czymś marzy i przez ten okres nie zrealizował tego marzenia. W ogóle bardzo to we mnie uderzyło. Tyle lat, 30 lat o czymś marzyć, przecież to jest taki kawał czasu i nie zrealizować tego. I dlaczego tak się po prostu stało? I słuchajcie, będąc na tym szlaku, znalazłam odpowiedź.
Wczoraj.
W sumie przekazał mi ją Grey, bo kiedy wczoraj poszłam na zakupy do sklepu Biedronka bez ogonka, <laughs>
Marzi zawsze musi być uszczypliwa lekko. <laughs>
<laughs> to kiedy wróciłam, Grey wspomniał, że podszedł do niego starszy mężczyzna, żeby zapytać, gdzie jedzie, co on tutaj robi i tak dalej. I już pomijam to, że zdziwił się, albo powiedział coś takiego w stylu, że on nie ma z kim jechać, tak? To może ty to, Grzegorz, powiedz.
Znaczy no, to była taka akcja, że się zainteresował tymi rowerami z sakwami, zapytał się, skąd jedziemy, skąd jadę, bo byłem sam.
Bo mnie nie było.
No i powiedziałem, że z Gdańska, on wielkie wrażenie. I powiedziałem, że w góry to jeszcze w ogóle za głowę się złapał i on powiedział, że on by się nigdy nie odważył na coś takiego, nie? I ja się pytałem, próbowałem zrozumieć, dlaczego się nie odważył, skoro może wziąć krótszy dystans i w ogóle, to przeskoczył do tematu, że nie miałby z kim. Więc dwie rzeczy. Trzeba mieć z kim co robić, jeżeli coś chce się zrobić i jeżeli ma się marzenie, to chyba ułatwia to, jeżeli się robi to z kimś, na przykład, nie wiem, no to jest jakieś takie łatwiejsze pole do manewru. No i też ta odwaga jest ważna, nie?
No i co dalej pan powiedział? No i ty powiedziałeś, że z kim jedziesz?
A, i powiedziałem tak, przepraszam, bo powiedziałem, że jadę, ja nawiązując do tego, że on nie ma z kim jechać, ja powiedziałem, no ja jadę z żoną, że tak mi się udało, że z żoną mam taką wyprawę. To gościu po prostu zatkało gościa, bo był przekonany, że jadę z kumplem, nie?
No właśnie i moje przemyślenie takie jest, że żeby zrealizować marzenie, to odpowiedź znalazłam, że trzeba jednak też mieć tą odwagę. Aczkolwiek nie uważam, że trzeba być zależnym też od tej drugiej osoby, bo może moje marzenie bardzo różni się od twojego i ty możesz mnie po prostu w tym nie rozumieć, więc ja nie mogę się uzależniać od ciebie, nie realizując siebie, bo później po 20 czy po 30 latach będę miała w sobie, nie wiem, żal do kogo?
Drugie osoby, no. Ale ułatwia to.
Do ciebie, że tego marzenia nie zrealizowałam, powinna mieć wtedy do siebie, że to ja nie zrobiłam tego pierwszego kroku. A druga sprawa, że jeżeli no dwoje ludzi czuje to takie wspólne flow, tak, no to to jest no super, tak, coś takiego dodatkowego.
Ten same flow, no. To już jest level wyżej nad, no, po prostu jest no, bajka, takie coś to jest bajka. Ja jestem szczęśliwy, że z Marzeną mogę to robić. Marzena też się jara, że mamy coś takiego wspólnego, co nas po prostu pociąga i niesie przez te życie, nie?
No to mi się w ogóle, no tak, no, poza tym jak ta wyprawa troszeczkę no, dłużej trwa, no to ja sobie nie wyobrażam, że byłabym z innym facetem <laughs> albo koleżanką tyle dni poza domem i no ciężko byłoby mi to wszystko przekazać Grzegorzowi.
Wspólne rzeczy.
Jeżeli on by tego nie czuł, to na pewno by tego po prostu nie zrozumiał.
No.
Pomyślałby, no nie, wariatka, nie? Tyle, tyle, tyle czasu w wyprawie.
Ale poczekaj, bo ja chciałem powiedzieć, że ja sam takiej wyprawy nie wiem, czy bym umiał dźwignąć, nie? W pewnym sensie fajna jest samotność, wyciszenie umysłu i jechać gdzieś samemu, ale z drugiej strony ta samotność im jest dłuższa, tym jest bardziej doskwierająca. Tak odczuwam to przynajmniej. No i druga sprawa, nie ma komu pokazać, przekazać tego, co się widzi i co się odczuwa na tej wyprawie. Jakby przekazanie tego, co się doznało komuś później po powrocie, no nie ma opcji, żeby to tak odzwierciedliło, pokazało, zobrazowało to, jakby ktoś, ta druga osoba z tą osobą była.
Uczestniczyła w tym. No tak, że to ciężko.
Nie ma takiej opcji. Nawet jeżeli ta osoba by to kochała, to nie da się tego, znaczy też kochałaby wyprawy, ale nie mogłaby w niej uczestniczyć. To i tak tego nie jesteśmy w stanie tak przekazać, jak będąc i trwając w tej wyprawie, nie?
Mam nadzieję, że nasze filmy przekazują widzom to, co przeżywamy w danym momencie.
Właśnie. Jak tam Wam się podobają nasze seriale?
<laughs> No właśnie, czy są wciągające.
<laughs> Wczoraj miałem powiedzieć Wam o tym filmowaniu i będę chciał dzisiaj do tego wrócić. Przepraszam, że nie powiedziałem w poprzednim odcinku. Będzie to odniesienie się do filmowania i do filmów pełnometrażowych i do filmów serialowych, tak jak nasze. Ale to w następnym wejściu w dzisiejszym dniu.
A <clears throat> kończąc
Wątek.
wątek, tak, z cyklu Szeleszczenie Marzi i Greya, <laughs>
Ja tam nie słyszę, żebym szeleścił, no ale dobra.
to
No. <laughs>
To pytanie, czy wy jesteście odważni?
Kółka robią, no. Przez przypadek jesteśmy na jakimś torze <laughs> kładowym.
Ale ich tutaj nie powinno być.
No. Nas też. Siema.
Dojeżdżali tędy?
Proszę? Jechali wszyscy tędy. Dobra.
Łopanie!
Ale spoko, pomiarówka.
Jak blisko jest ta rzeka. Ale pięknie, co? Jakie łachy.
A tak w ogóle, to teraz po tych wałach, co tutaj jesteśmy, co przeszliśmy przez te wały, tymi wałami w tym regionie <laughs> Polski jechać nie wolno. Nie wolno nawet nimi chodzić. Zaraz wam pokażę przebitkę, żebyście zobaczyli, że są zakazy poruszania się po tym wałach.
Co nas zastanawia, bo na niektórych nie ma takich zakazów.
Marzi, na niektórych są ulice.
No tak, jeżdżą auta, no i są też te stróżówki, domy.
No.
No ale no to jest dla mnie akurat zrozumiała ta stróżówka, tak?
Dobra, ale jak ktoś się zna na wałach, to niech mi trochę bardziej to wytłumaczy. Dla niektórych, dla mnie to jest niezrozumiałe, że na niektórych można jeździć, na niektórych nie można.
Tam Wisła, tu sad na terenach zalewowych, tu wał, po którym nie wolno jeździć, tu droga przy wale, po której można jeździć i tu droga na wale, po której już można jeździć. A tam dalej sady w terenie zalewowym. I wylądowaliśmy na miejskiej plaży. Trochę poodpoczywamy. Ta czysta woda, którą przed chwilą widzieliście, to nie Wisła. <laughs> To Morskie Oko.
Jesteśmy na wysokości Wilga.
Gminy Wilga, no. I przejeżdżaliśmy obok, totalnie przy wale jest te jeziorko z tą plażą.
Zrobiliśmy sobie krótką przerwę na kawę oczywiście i na pomidorki od człowieka, który wczoraj nam je sprezentował.
Pana Jerzego.
Tak, przy okazji relaks dla zmęczonych mięśni.
Jest fajnie. A rowery stoją tam, pod tamtą topolą. I też odpoczywają.
A tu nie wyszedł Małusz. Zamknięta.
Wiesz, będzie na obiad.
<laughs> Nie dam mu żyć.
Jesteśmy tu już 2 godziny. Jeszcze kotku pospacerować też?
Uwielbiam takie zatrzymanie się podczas wyprawy i cieszenie się po prostu tą chwilą, tym momentem, a nie tylko szybkie spojrzenie i o, fajnie, jest tutaj zbiornik wody. Kiedyś tutaj przyjdę. Kiedyś może nie nastąpić. Dlaczego nie teraz?
Trzeba to dotknąć.
Informacja dla wszystkich kierowców debili. Jeśli się wkurwiacie, że rowerzysta jedzie na takiej drodze i nie robicie odstępu od niego, wyprzedzając go, to chcę, żebyście wiedzieli, że w kodeksie ruchu drogowego jest powiedziane, że rowerzyści mogą jechać obok siebie, jeśli nie stwarzają dużego utrudnienia ruchu. Tu nie uważam, żebyśmy mocno stwarzali jakieś zagrożenie bądź utrudnienie w ruchu. I nie będę jechał gęsiego, ponieważ jak jadę gęsiego, żeby wam zrobić więcej miejsca, to wy i tak jedziecie na gazetę. A jak jadę trochę szerzej, czyli ja jadę tutaj, Marzena jedzie w linii od środka, to przynajmniej jak mnie weźmiecie na gazetę, to macie większą odległość od mojej żony. Więc jeżeli wyhaczycie kogoś na tym rowerze, to prędzej mnie niż żonę moją. I radzę trochę zwolnić i być bardziej wyrozumiałym. A jeśli masz problem, że masz podwójną ciągłą i nas nie możesz wyprzedzić, to podwójna ciągła jest po to, że jeżeli coś jest przed tobą i nie możesz tego wyprzedzić, to zwolnij i poczekaj, aż będziesz miał taką możliwość. I bardzo dziękujemy tym, którzy nie mają problemu wjechać na lewy pas i nas wyprzedzić 100 metrów do przodu i dopiero zjechać na prawy pas. No i prawidłowo wykonany manewr wyprzedzania. I też ładnie. Dziękuję.
To nie jest fikcja. To jest naprawdę jak w bajce. Jak pięknie, niesamowite. Ojej, jaki młodziutki idzie. Zobacz, jakie piękne, Greju. Ale jesteście cudowne.
No to nieźle.
Idzie ten!
Cześć kolego.
Greju, ten koń idzie do mnie. Tam jeszcze coś idzie chyba w tych krzakach.
Tam u góry są na tym jeszcze. Ja pierniczę.
One nam nie zrobią krzywdy?
Nie wiem.
Jej!
Cześć! Nie bój. Ojej. Ojejku.
Jeju, Grzegorz, ten do mnie idzie. Koniu! Jej! Grzegorz, nagraj to, zobacz!
Jak on patrzy na ciebie.
On coś chce?
A patrz tego, on mi wącha. Jaki zarąbisty.
Grej. Patrz. Ale masz piękne rzęsy.
Jaki jesteś fajny.
No.
Zarąbisty.
Przecież tutaj jest jak w jakiejś baśni, tamten ci zaraz na rower wejdzie. Ej!
Oja, co tu wąchasz?
Grzegorz.
Co ty wąchasz tutaj? O, jaki ty duży jesteś.
Ja. Jeju.
Piękny jesteś. Jaki wielki wiesz.
Zrobię ci zdjęcie, a nie wiem, czy odejdzie chyba zanim ten.
On lubi być w kamerze, zobacz. On widzi, że go nagrywam.
Widzę.
Widzisz? Ojej, jaki ty jesteś słodki. Piękny jesteś.
Koniu. Dobra, tam...
Zostaw moją sakwę, e.
Grej, tam idzie do ciebie, zobacz.
Cześć. Cześć. Ej.
Ej, dobra, czy ja mogę iść tutaj? Nie zrobię.
Tak, powolutku możemy iść.
Tylko muszę delikatnie złożyć tą.
No.
A, koniku.
Idziemy. Nic ci nie damy, bo nie wiemy, co w ogóle mam ci dać do jedzenia, wiesz?
Przerwa na dodatkowe kalorie. Trzeba uzupełnić. Marzi już coś wcina, ja zaraz tam zejdę sobie też coś zjem, bo chcę tu wejdziemy popatrzeć na widoczki z tyłu. Chciałem Wam powiedzieć o tym wideofilmowaniu, o serialu i o filmu długometrażowym. Różnica polega na tym, że przy filmie długometrażowym to są ścinki, najlepsze momenty ze wszystkich dni podróży. I jest tak, że nie nagrywa się wszystkiego, nie mam ochoty, nagrywam, nie wiem, 5 minut, albo nie nagrywam 3 dni, a później zaczynam coś nagrywać i później jest to pokazane w filmie długometrażowym, załóżmy godzinnym czy półtora godzinnym, zestawienie wszystkich najfajniejszych elementów z tej podróży. I wtedy jest czas, żeby jechać daleko i nagrywać tylko piękne momenty w całej tej podróży. Bądź jedzie się tylko na wyprawę po to, żeby nagrać piękny film. A w takim serialu, który my nagrywamy, my staramy się pokazywać wszystkie dni bez względu na to, czy jest coś ciekawego, czy jest jakaś mega atrakcja, czy jest coś pięknego, czy po prostu pada deszcz, czy piękne słońce, czy jedziemy tylko asfaltem. Staramy się to wszystko zebrać w ten pamiętnik dnia i dla nas, dla wspomnień, i wy żebyście widzieli, co się dzieje podczas takich wypraw codziennie, bez jakiegoś zakrzywienia, że jest tylko pięknie, bo jest czasami trudno, ciężko, męcząco. No i my wybraliśmy tą formę serialów, tak, żeby sobie później to wszystko odtwarzać kiedyś w przyszłości. Wy też macie większe pojęcie na temat wypraw, jak to wygląda, żebyście się nie rzucili na głęboką wodę i żebyście się nie zaskoczyli tym, co na takiej trasie możecie spotkać. No i ja teraz zrezygnowałem z sprzętu bezlusterkowca z obiektywami, ponieważ zajmowało mi to zbyt dużo czasu, żeby uchwycić coś w tych obiektywach. Chodzi o to, że Żeby wypatrzyć jakieś miejsce, znaleźć się w odpowiedniej porze, w odpowiednim słońcu, w odpowiednim świetle, no to wszystko wymaga czasu. Tutaj macie teraz tą elektrownię. Słońce chyli się ku zachodowi, no ale teraz by trzeba było znaleźć miejsce w tych krzakach, żeby sobie gdzieś tam się skitrać. Z obiektywem, który jest zoomem i może bardzo ładnie przybliżyć ten obraz. Fajnie by było, jakby jeszcze jakieś ptaszki sobie przelatywały. No żeby się wszystko to zegrało ze sobą, no to jest... No nie wiem, musicie sobie to wyobrazić. To nie jest takie proste, no. <laughs> Do czego zmierzam? W sumie nie wiem, no, żebyście mieli porównanie, odniesienie, ile pracy wymaga taki serial, ile pracy wymaga film długometrażowy. Jedno i drugie jest trudne. W filmie długometrażowym, żeby zachwycał przez godzinę, półtorej, to tam musi być po prostu zebrane mnóstwo ciekawych, pięknych rzeczy. W serialu my staramy się przekazać tą całą wyprawę wam, żebyście to odebrali tak, jak tutaj się to dzieje, naprawdę, żebyście to poczuli. No. I my będziemy na razie preferować takie coś przy wyprawie 1200 km. No tą wyprawę trzeba jednak pokonać, tą trasę, jechać i robić te kilometry. To nie jest tak, że możemy sobie tutaj być 3 miesiące i w ogóle nie zwracać uwagi na czas i kilometry. No musimy jakiś dystans dzienny pokonać. A my wam to pokazujemy. Nie wiem, troszkę chaotycznie chciałem wam przekazać to, jak to wygląda. Idę coś zjeść na łączach. Zjadłem. <clears throat> Jeszcze mam parę słów do powiedzenia. Dogrywka. Kto nas ogląda od dłuższego czasu, ten wie, że jechaliśmy w Mazury 1000 km, że jechaliśmy SOG, że jechaliśmy Wanogę Slow Race. Tam wszędzie w odcinkach, które powstały z tych tras, filmy trwają około średnio 30 minut. Więc jeżeli z Mazur jest 20 prawie odcinków razy 30 minut każdy, no to zobaczcie, ile godzin my możemy pokazać wam z tego, co tu się działo i ile my możemy w ten sposób sobie zapamiętać, nie? No bo teraz wyciachać z tego same najfajniejsze kawałeczki zostałoby półtorej godziny.
No i resztę to wszystko poszłoby sobie w jakiś tam niebyt, niepamięć, a my chcemy po prostu to mieć zapisane. Jeszcze jedna rzecz, którą chcę Wam uświadomić. W filmach pełnometrażowych, takich, żeby urywało coś, stosuje się też takie metody, że po prostu się gdzieś dojeżdża w kilku różnych odstępach czasowych, terminach, dojeżdża się w dane miejsce i się wyczekuje na idealne momenty. Na przykład w tej elektrowni Kozienice. No mógłbym tutaj sobie zrobić timelapsa i tyle, ale żeby, mówię, tutaj złapać tutaj coś, co się będzie działo, wydarzało, coś ciekawego, że będzie, nie wiem, burza. No to tą burzę, no nie będę miał jej dzisiaj, bo prognozy pogody nie pokazują jej w mapach, nie pokazują ją, że będą w najbliższe dni. Więc musiałbym tu przyjechać autem, załóżmy, za 2 tygodnie, bo wtedy będzie burza idealna. Ja sobie tutaj siądę z kamerą i sobie robię przebitki. No nie, my tak na razie nie robimy. <laughs> Nie wiem, czy w ogóle będziemy kiedykolwiek tak robić. Na razie nas rajcują takie reportaże. Więc kto lubi seriale, zapraszam do oglądania. Bawcie się dobrze. Kto nie lubi seriali, no to na razie u nas takich długometrażowych z wyprawy no chyba przez jakiś czas jeszcze nie będzie.